Pierwszym etapem ocieplenia domu jest przyklejenie styropianu. Dziś robi się to standardowo przy użyciu sypkiej zaprawy klejowej w worku. Na ocieplenie 200 m2 ścian domu potrzeba około 800 kg tego produktu. Oznacza to nie tylko konieczność użycia dużego samochodu do przewiezienia 32 sztuk worków, ale również kłopoty z przeniesieniem takiego ciężaru. Worki często rozrywają się, a produkt rozsypuje. Dodatkowo czas, jaki jest potrzebny na rozładowanie całego materiału, jest stosunkowo długi. Duży samochód do transportu worków, przeniesienie 800 kg, rozerwane worki to jednak nie wszystko. Wykonawca musi również pamiętać o niezbędnych narzędziach, przewodach elektrycznych, wiadrach, wiertarce i mieszalniku, pacach i wężach do wody. Ale możesz ułatwić sobie pracę i użyć nowego kleju do styropianu Tytan EOS, którego wykorzystanie oznacza lekki i czysty transport. Już mały samochód osobowy wystarczy do przewiezienia wszystkich produktów na budowę. 800 kg worków i tylko dwa 12-kilogramowe kartony kleju do styropianu Tytan EOS. To robi wrażenie. Przystępujemy do pracy. Zanim zaczniemy przygotowywać zaprawę klejową do użycia, musimy znaleźć wodę i podłączyć wiertarkę do prądu. Czasami nie jest to wcale proste. Poza tym produkt trzeba dokładnie wymieszać z wodą do jednolitej konsystencji, odczekać 5 minut, po czym ponownie go wymieszać. Chcąc więc ocieplić cały dom, na przygotowanie zaprawy tracimy prawie 4 godziny. Praca przy użyciu nowego kleju Tytan EOS to czysta przyjemność. Nie potrzeba nam ani wody, ani prądu. Zbędne są także wszystkie narzędzia. Wystarczy tylko pistolet. Puszkę przygotujesz do pracy w pół minuty. Jedyne co musisz zrobić, to intensywnie wstrząsnąć produktem. Nakręcasz na pistolet i gotowe.
Nakładanie zaprawy na jedną płytę styropianu trwa około 1 minuty, podczas gdy nakładanie kleju Tytan EOS tylko 15 sekund. Płyta styropianowa z klejem jest także lekka. Waży zaledwie 0,1 kg, podczas gdy płyta z zaprawą to ponad 2 kg. Zapomnij o dźwiganiu, zapomnij o ciężkich wiadrach. Puszka kleju waży mniej niż kilogram. Przyklejenie 25 płyt klejem do styropianu Tytan EOS zajęło dokładnie tyle samo czasu, co przyklejenie 4 płyt przez ekipę pracującą metodą tradycyjną. Specjaliści potwierdzają, że w nowej technologii klejenia pracuje się 5 razy szybciej, co oznacza, że w tym samym czasie przykleimy 5 razy więcej styropianu. Po 2 godzinach ekipa sprawdza przyczepność styropianu z klejem Tytan EOS. Płyta nie daje się oderwać, podczas gdy styropian klejony tradycyjną metodą z łatwością odchodzi, nawet po 2 dniach od jego przyklejenia. Warto to podkreślić. Siła klejenia nowego produktu jest 3 razy większa. Klej możesz stosować w temperaturze nawet od 0 stopni Celsjusza, co wydłuża sezon na ocieplenia. Klej Tytan EOS do styropianu posiada własną aprobatę techniczną, co oznacza, że można go stosować jako niezależny certyfikowany produkt. Selena to wiodący światowy producent pian, silikonów i klejów, posiadający własne unikalne technologie, nowoczesne zaplecze badawczo-rozwojowe i produkcyjne. Co warto wiedzieć o nowej metodzie klejenia styropianu? Podłoże powinno być stabilne, równe, suche, oczyszczone z kurzu, brudu, wapna, oleju i tłuszczu. Jeżeli ocieplamy otynkowany budynek, należy sprawdzić przyczepność istniejących tynków i powłok malarskich.
Jeżeli powierzchnia ściany jest zabrudzona, powinniśmy ją zagruntować. Przed przystąpieniem do klejenia płyt styropianowych bezwzględnie należy zamocować listwy startowe. Puszka powinna mieć temperaturę pokojową, dzięki czemu uzyskamy maksymalną wydajność. Jedno opakowanie wystarcza na powierzchnię około 8 m2 przy temperaturze 20 stopni Celsjusza i szczelinie między ścianą a styropianem nie większej niż 5 mm. Jeśli przestrzeń pomiędzy styropianem a ścianą jest większa niż 2 cm, opłaca się użyć dodatkowo centymetrowej grubości styropianu. Klej poliuretanowy nakładamy warkoczem o średnicy około 3 cm na płytę styropianową po obwodzie, z zachowaniem odstępu od jej krawędzi około 2 cm i jednym pasem wzdłuż środka płyty. Bezpośrednio po nałożeniu kleju przykładamy płytę do ściany, dociskając niewielką siłą i wyrównujemy, używając długiej łaty. Ustawienie płyt można korygować do 15 minut od ich przyłożenia do ściany. Aby wypełnić szczeliny pomiędzy płytami styropianu, na pistolet nakładamy plastikową końcówkę. Po utwardzeniu nadmiar kleju należy obciąć nożykiem. Cały proces montażu płyt jest szybszy niż przy tradycyjnej metodzie, co oznacza znaczne skrócenie wykonywania prac. Już po 2 godzinach płyty można szlifować i kołkować. Po użyciu kleju końcówkę pistoletu należy oczyścić czyścikiem tytan. Po pełnym utwardzeniu klej z pistoletu można usunąć mechanicznie. Klej do styropianu Tytan EOS. Warto zmienić przyzwyczajenia.